Witam serdecznie. Pogoda się taka poprawiła, w miarę fajnie to wygląda. Spróbuję wygonić. Słuchajcie, wczoraj goniałem, nie wiem, czy ten świeży został, czy nie, bo nie mogę go znaleźć. Być może, że mi po prostu dał dyla. I go nie mam. No, nic nie odcinało. Słuchajcie, ale byłem po wodę, wróciłem i później szukałem go tu w gołębniku i nie mogłem go znaleźć. No nie wiem. Zaraz zobaczymy, jak polatają. Może jest, może go nie mogę znaleźć. No nie wiem, no. Szukałem, wypatrywałem. Może później go zobaczę. No patrzyłem tu. No i nie mogę go znaleźć, no. No jazda, jazda, uciekaj, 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 Budapeszt. No zaraz, no i wszyscy lecą. No co jest, Budapeszt, uciekaj. No nie chcę wylecieć. Jazda, idź stąd. Dobra, zaraz zostawimy resztę. Ładna pogoda dzisiaj. Zobaczymy, jak one polecą. Dobra, trochę przybliżymy. Dobra, gdzie one są? Tu się zbierają, bo się rozerwały. Na kilka razy się zrywały się i fajne słoneczko takie fajne świeci, słuchajcie. Zobaczymy, czy dzisiaj pójdą ładnie do góry, czy nie. Mogłyby pójść, bo pogoda jest fajna. Muszę usunąć tego żółtego Budapeszta, bo słuchajcie, ten łapaniec żółty Budapeszt, on nie wytrzymuje. Albo nie go, jastrząb. Jastrząb go może złapie wtedy. Co tu bokiem mi klepie? Jakiś murzyn. Chyba, że mu faktycznie on jest, może ja nie wiem. To jakiś lata. Czy to ciemny jest? Bardzo licho, zobaczymy. Co to jest? Nie, to Budapeszt jest. To z tych, to Budapeszt jeden z tych łapańców. Też widzę, trzeba go zamknąć, bo on tak lata po swojemu. Tylko szpartu będzie mi robił.
No tak średnio latają, średnio. Nie chcą iść do góry. Co ten Budapeszt tutaj gdzieś siadał z tyłu. O Jezu. Co on tam gdzieś poleciał. Tamte ładnie u góry idą. No jakby idą do góry. Nic nie odcina, nie wiem, czy ten właśnie murzynek jest, czy nie ma go, nie mam pojęcia. Wczoraj go wypuściłem, no wypuściłem go niechcąco w sumie. No ale nie mogłem go później znaleźć. Możliwe, że dał dyla. Chyba że go znajdę w tych gołębiach później, jak już przypatrzę się, albo może go znajdę, może lata. Ale jeżeli został, no to jest lotny, bo lata z moimi. No trochę góry nabierają fajnie. No ładnie, ładnie poszły do góry troszkę. Schodzą w dół. No ale średnio latają, fajnie, średnio.
A co tam siedzi na choince? Budapeszt jeden też z tych łapa. Zobaczcie, to są te spady i to są takie właśnie loty. Zobaczcie, tam łeb mu tylko wystaje na tej choince. Nie wiem, jak on się tam schował. Widzicie? <laughs> To są... Ojejku, jejku. Zaraz wezmę go tam, spróbuję. Ojejku, zgonić. Może się zerwie. Nie, no nie zerwie się. Czekajcie, spróbuję go zgonić, tylko położę to na chwilę pauzę. Dobra, te moje gdzie są? A, te moje są tutaj. Jeszcze latają. Niektóre tu klepią, widzę. Coś tam odcina. Coś tam odcina. Słuchajcie, możliwe, że te Budapeszty odcinają, ale jeden jest nielot, tu siedzi. Widzę, jak trochę pójdą do góry, albo muszę je zgonić, ale najpierw siadają na bloki takie. Nie, do usunięcia. Dziadostwo będzie wywiezione. Od razu trzeba wywieźć to, niech sobie kto inny to hoduje. Dobra, ładnie latają, słuchajcie, niech sobie latają. Trochę na ziemi nagramy, zaraz lecą, nagramy na ziemi. Na razie niech sobie polatają. Dobra, siadają powoli. Zaraz zobaczymy, jak to siądzie. Mam trochę roboty, bo tam akurat działam cały czas w tym gołębniku, tam maluję, wapnuję, odświeżam to wszystko. Zaraz zobaczymy, to zlecą, zobaczymy, ale nie zobaczę tego jednego. Nie pamiętam, jakie skówki mu założyłem. Jakieś dwie skówki z innego koloru. Mogę mu znaki na boku zrobić jakieś wielkie i już. No, nie pamiętam.
Nagram trochę na ziemi wam tych moich murzynków. Tam pisaliście, że one czyściutkie tego, tak, bo ja wszystkie brudasy usuwam, kiciarze kiedyś pousuwałem, ja takich w ogóle do ręki nie biorę. Jak widzę, że któryś się brudzi albo coś. Nieraz owszem, nieraz tak jest, że się ubrudzą, ale nie, te moje są czyściutkie, bo ja i tak dobrałem, że wszystkie te, które tam się brudzą, to usuwałem od razu, wydawałem. Nieważne, lato, czy jesień, czy zimą, ma być czysty. Niektórzy mówią, a bo jest mokro, wilgotno. Guzik, prawda? Jak jest kiciarz, to będzie kiciarz. Czeposze tam gruchają, no muszę szybko zrobić tutaj tą przegrodę. To wszystko w tym gołębniku drugim. Czekajcie, wypatruję tego murzynka, no i nic nie widzę, wiecie, nic nie widzę. A jeszcze tu zerknę na dachu. Dał dyla chyba, nie mam go, wczoraj go już nie mogłem zobaczyć, słuchajcie. Wszystkie mają moje skówki. No nie jestem w stanie go poznać. Całkiem możliwe, że uciekł. No dlaczego? Skoro powiedział kolega, że on będzie rwał chmury. Ja go puściłem po 3 dniach, zdaje się, tak 3 albo 4. Raz był pod kratą i na drugi dzień nie był pod kratą, bo nie mogłem nawet ich wypuścić i później chyba 3 dni był chyba u mnie ten gołąb, z tym, że raz pod kratą tylko. Dobra, w nosie tam trudno, no. Chyba że przyleci gdzieś, może jest tutaj. No on tak się zarzekał, że ja go nie utrzymam, no. No i całkiem możliwe, że go nie utrzymałem. Trudno. Czekajcie, sypnę im jeszcze trochę tu na ziemię. Zlecą sobie, popatrzymy jeszcze sekundę i w rękę zimno, słuchajcie, nic się nie dzieje.
On mi wczoraj już, ja go wczoraj po obiedzie wypuściłem niechcąco. No niechcąco, bo wyleciały mi tam, czy jak wchodziłem, wyleciały mi. Się spieszyłem i później wszystkie pogoniłem już i ten. I całkiem możliwe, że on mi wczoraj już dał dyla. Ale to nic, to nic. Co tam, Budapeszcik zleciał sobie. Tam przedłużacz rozciągnąłem do tamtego gołębnika, żeby bardziej widno było, bo nie lubię po ciemku, muszę mieć widno. Dobra, słuchajcie, niech one sobie tutaj żerują. Jeszcze pewnie później je zraz zgonię. Zobaczymy, czy ten gołąb jest, czy go nie ma. Spróbuję go jakoś namierzyć, jeszcze tu poszukać, ale nie wiem. Dobra, trzymajcie się. Bądźcie zdrowi. Do następnego.